Cześć, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Arten i po raz kolejny na moim kanale pokażę Wam mój kolejny vlog, a są nimi trzy części John Wick, jedynka, dwójka, no i trójka. W tej części oto jest, że zabijają mu psa i kradną samochód. No i się zaczyna mścić. Bo zostaje mu jedyna pamiątka po zmarłej żonie, czyli małej psince. Ale cóż, atakują go, psa mu zabijają i kradną mu samochód. A ten wykonuje no i rzeź. W tej części jeden z tych głównych założycieli tej całej organizacji podpala i niszczy mu dom Johna Wicka. A ten postanawia się zemścić, no i go właśnie dopadnie. A w tej części wszyscy próbują go dopaść i zabić, ale to im się nie udaje. Powiem tak, że Keanu Reeves rządzi.
John Wick, czyli 1, 2, 3, jest bardzo świetnym i dobrym filmem. Bardzo gorącą te filmy polecam z Johnem Wickiem. No i będę czekał na przyszły rok, żeby wyszła czwarta część Johna Wicka. No to trzymajcie się i do usłyszenia. Na razie. Cześć.